Dobra, przejdźmy do rzeczy.
Wisła.
Borys 1, 2 i 3 pod pierwszy hangar!
Nie.
Cały pluton pod pierwszy hangar, natychmiast, kurwa! Na co kurwa czekacie?
Dowodzicie drużyny.
Gdzie mieliście być szeregowy?
Pod hangar, Dominik, odwróć się o 180 i wypierdalaj.
Dumny, nie?
Szeregowy spodnie pojebaliście, to kurwa za jakiś turkus na nogawkach.
Nie.
Turkus? Nie. To jest Borys...
Nie u nas.
No kurwa, ile razy mam powtarzać? Wypierdalać z tym BRDM-em stąd!
Masz, dobra.
Borys 1 ładować się na BMD, Borys 3 ładować się na Kamaza, wykonać! Natychmiast!
Dobra, idziemy.
Borys 2 do Hinda.
Gdzie?
I twoja mać!